Spójrzmy na sytuację na szachownicy. Czarne figury i bierki w komplecie. Wszystkie. Białe, tylko król na polu A dwa oraz pion na polu D siedem. Ale przyjrzyjmy się dokładnie. Pion dochodzi do pola przemiany i co teraz zamienić? Hetmana, skoczka, wieżę, gońca? Nie. Najlepiej jest jednak skoczek. Dlaczego? Dlatego, że ten skoczek grozi matem na polu F siedem. I przed tym matem okazuje się, że w ogóle nie ma jak się obronić. Nie można nic zrobić. Wieża nigdzie nie może zaszachować. Hetman nigdzie nie może zaszachować. Żadna figurka nie jest w stanie obronić pola F siedem przed tym, żeby tam wtargnął skoczek. No trzeba zrobić jakiś ruch. W końcu trzeba, bo, bo, bo trzeba. Król nie może się nigdzie ruszyć. I co teraz? Cóż zrobić? Nawet nie można drobić piona, żeby ten pion jakoś zamienił się w jakąś figurę szachującą. Albo odsłonił. Jednak ruch wykonać trzeba. Jakikolwiek by był. Co teraz? Wykonując ruch, biały skoczek wchodzi na pole F siedem i czarne dostają mata. Wszystko.